Czy widzicie ten kanał Izakowski123? Jeżeli nie dacie w tym momencie suba, to wy... Nie no, żartuję. Siemaneczko, tu Izakowski123. Ale subika zostawcie. Dzisiaj sobie nagramy film. Bardzo ważny film. Był już 15 minut temu, ale trochę mi nie wyszedł, ale to samo powiem właśnie w tym filmie. Musiałem go niestety usunąć. No, w tym filmie, no nie, moje stanowisko gamingowe, co miałem wtedy nagrać, powiedziałem wam, że na 100% będzie film z kompa, ale teraz pytanie do was. Czy wam się nie nudzi już te granie, granie, granie? Czy byście może woleli, nie wiem, coś innego? Ale mam w planach. Ostatnio jak sobie oglądałem Srebrnika filmy z Orlika. Wiecie, kto to Srebrnik, taki typ, który zaraz bije 90 subów i będzie piosenka na jego kanale, no nie? On już przestał z tą serią z Orlika, więc planuję, że ją zrobię na nowo, czyli że u mnie teraz będzie seria z Orlika. On jeszcze o tym nie wie, ale go poinformuję, że ja teraz będę prowadził serię, bo on już dawno tego nie nagrywał. Myślę, że się zgodzi. To piszcie w komentarzach, no nie? Czy chcecie właśnie z Orlika, czy z gier. No, więc myślę, że wszystko już powiedziałem, to co ważne, więc dajcie łapeczkę, subskrypcję, też do Srebrnika właśnie zajrzyjcie. No i do usłyszenia z następnym filmem. A, i jeszcze wam daję gwarancję, że jeżeli zdecydujecie, że Orlik, to mogę już nawet dla was nagrać jutro albo pojutrze w ten film. Okej? Dobra, to nara!